Szczęść Boże, ksiądz Zbigniew Paweł Maciejewski, Fundacja Nasza Winnica, od litery do wiary, rzeczy dobrze pomyślane. Ma przed sobą program przygotowania do bierzmowania Szkoła Życia z Bogiem. Jest to pakiet materiałów dla prowadzącego, w tym segregatorze, obrok, zestaw dla 20 osób na rok pracy. Chcę to wszystko zaprezentować, a jednocześnie powiedzieć trochę na temat historii powstania tego programu. Historia sięga dość głęboko, bo przed 29 laty jako neoprezbiter uczestniczyłem po raz pierwszy w przygotowaniu młodzieży do bierzmowania, a nawet mówiąc dokładniej i precyzyjnie, nie tyle w przygotowaniu, co w próbach przygotowania uroczystości bierzmowania dla dwóch mławskich parafii. W sumie było to około 540 chyba kandydatów. Każdy miał swojego świadka. Wszystko to odbywało się w kościele Świętej Trójcy w Mławie, w rynku. I był to horror. Tyle młodzieży w kościele na próbach. Należało zapomnieć o tym, żeby każdy miał jakieś miejsce. Generalnie wskazywano szkołom, gdzie mają stanąć, czy główna nawa, czy boczna. Natomiast bardzo mocno zapamiętałem moment wyjścia z bodajże pierwszej próby, kiedy starsi koledzy, którzy tę próbę prowadzili, powiedzieli młodzieży po prostu koniec. Młodzież odwróciła się na pięcie i wszyscy naraz próbowali wejść głównym wyjściem, gdzie ja stałem. Miałem trochę wyobraźni i wiedziałem, czym to się może skończyć. Zwyczajnie zadeptaniem wzajemnym tej młodzieży, która będzie próbowała wyjść. Nie daj Boże, żeby ktoś upadł w czasie tego wychodzenia. Więc krzyknąłem stop, ale nikt mnie nie słyszał. Prąd młodzieży wychodzącej z kościoła odrzucił mnie na bok i widziałem tylko kątem oka, jak młodzież wylewa się z tego kościoła. Ci, którzy trafiali na bramę w parkanie, wychodzili bramą, a ci, którzy nie mieścili się w tej bramie, przeskakiwali przez parkany i wylewali się na ulicę Mławy. Mam ten obraz przed oczami do tej pory, po 29 latach, a jednocześnie mam w sobie cały czas myśl, że nie tak powinno wyglądać przygotowanie do bierzmowania, nie tak też powinny wyglądać próby, że trzeba te rzeczy traktować bardziej detalicznie i osobiście.
Kiedy w 2003 roku wróciłem znowu do Mławy, do tej samej parafii i stanąłem przed problemem, czy zadaniem może bardziej przygotowania młodzieży do bierzmowania, bardzo chciałem, żeby to przygotowanie do bierzmowania wyglądało inaczej niż to, które miałem w swojej pamięci. I zacząłem próbować myśleć, realizować to już jednocześnie z kolejnymi grupami młodzieży. I po kilku latach opracowałem coś w rodzaju programu, konspekty spotkań konspekty poszczególnych spotkań. Po jakimś czasie, był to chyba 2008 czy 2009 rok, przygotowałem taką wersję elektroniczną tego programu po to, żeby móc dzielić się tym programem z innymi. I program odniósł pewien sukces. Katecheci, księża kupowali to, pobierali pliki, drukowali swoje konspekty, z którymi posługiwali się już na spotkaniach, czy przygotowując się do spotkań. Te konspekty to w obecnym programie jest ten właśnie zeszyt Szkoła życia z Bogiem, przygotowanie do bierzmowania. Ten zeszyt zawiera 8 konspektów spotkań. Każdy z nich zrobiony jest w ten sposób, żeby sięgnąć do niego kątem oka także na spotkanie, więc są duże litery. Jest też streszczenie na początku, wprowadzenie w całe spotkanie, jest wyznaczony cel, jest pokazane wszystko, co jest potrzebne. Nie lubię posługiwać się na spotkaniach żadnym rzutnikiem multimedialnym. Zwyczajnie drukuję kartki, które wieszam na jakiejś tablicy w grupie, która nie jest grupą obejmującą kilkaset osób, tylko kilkadziesiąt. Jest to, uważam, najlepszy sposób. Dalej jest streszczenie scenariusza w takich punktach, myślach i dokładne rozwinięcie scenariusza krok po kroku. Pilnowałem bardzo, żeby nie było żadnego podziału akapitu, czyli myśli między stronami. Jest pokazane, co w danym momencie zostaje powieszone na tablicy.
I co trzeba zrealizować? To była rzecz taka podstawowa. Natomiast z czasem przekonałem się do jednej bardzo ważnej rzeczy, że byli użytkownicy tego programu, którzy brali te katechezy, ale w głowie mieli poukładane inaczej niż ja. Mieli inne założenia, inną wizję, inną koncepcję, pewnie duszpasterstwa jako całości, a przygotowanie do bierzmowania także. I wtedy jako odpowiedź na te problemy, bo problemem było to, że ktoś brał te konspekty, próbował realizować ten program, ale nie przynosiło to żadnych owoców, nie przynosiło to żadnych korzyści, budziło to frustrację i pytanie, o co tu wszystkim chodzi. A chodziło o to, że nie było zachowanej, ja to nazywam filozofii tego przygotowania, pewnych podstaw. I wtedy powstał zeszyt Dwa sekrety dobrego przygotowania do bierzmowania. Bardzo dobrze biegniesz, sprawdź tylko, czy w dobrą stronę. Ten zeszyt zawiera filozofię. Jest on też osobnym opracowaniem, gdyż był on też i bywa dostępny osobno jako materiał promujący całość przygotowania do bierzmowania w moim programie. I był dostępny bezpłatnie jako taki materiał promocyjny. Następnym zeszytem było takie opracowanie metodyczne, dydaktyczne, treściowe, żeby pokazać w takiej zwięzłej formule, co w tym programie się znajduje. Ważnym elementem tego programu są płyty. Na tej płycie zatytułowanej Materiały i pomoce mam wszystkie pliki, które są potrzebne do realizacji tego programu. Są skrypty, które tu są wydrukowane, są konspekty dla animatora, są materiały dla uczestnika, które można sobie samodzielnie wydrukować. Są kartki, które są potrzebne do przeprowadzenia spotkania, te kartki, które się wiesza, albo kartki, które są jakimiś ankietami, które są jakimiś prezentacjami, z którymi trzeba coś zrobić, na przykład podrzeć na pierwszym spotkaniu. To wszystko znajduje się na tej płycie. Ta płyta tak naprawdę jest taką płytową wersją tych wszystkich plików, które kiedyś były dostępne w internecie i z plików, z których trzeba było sobie samemu drukować. Tu też te pliki mamy.
Kolejną płytą jest płyta zawierająca filmy archiwalne. O co tu chodzi? Te wszystkie katechezy, ten cały program, realizując to z jedną, czy tam w zasadzie z dwoma grupami młodzieży w Mławie i w Płocku, sfilmowałem. To było bardzo dawno temu. Te filmy są kiepskiej jakości, jeśli chodzi o wideo, kiepskiej też jeśli chodzi o dźwięk, choć widać i słychać, choć potrzeba pewnego trudu, żeby to wytrzymać, ale wielu ludzi wskazuje na te filmy jako bardzo ważną rzecz i bardzo ważną pomoc. Te filmy pokazują w praktyce, jak to wygląda, pokazują pewien klimat, pokazują coś, czego nie można zapisać w konspekcie, czego nie można na przykład zapisać też w jakichś tam didaskaliach do tego konspektu. Po prostu przykład, mam nadzieję dobry przykład wygłoszonych katechez ma swoje znaczenie. Dlatego te filmy zostały umieszczone tutaj na płycie. Te wszystkie katechezy mają też taką lepszą wersję wideo i audio, nagraną stosunkowo niedawno, w lepszej jakości, ale nie są to sfilmowane rzeczywiście wygłaszane katechezy do słuchaczy, tylko moje wystąpienia tutaj na plebanii, na tle ściany do kamery. I ma to znaczenie, jeśli ktoś chce sobie utrwalić treści albo przyswajać te treści, ale ma to też inne jeszcze znaczenie. Można do tych katechez sięgnąć przez... Może inaczej. Do tych katechez mogą sięgnąć także te osoby, które nie uczestniczyły w katechezie, a powinny tą katechezę zobaczyć pod względem treściowym. Na przykład animatorzy, na przykład uczestnicy, którzy opuścili jakieś spotkanie. Oprócz tego, co pokazałem do tej pory, w tych materiałach dla prowadzącego księdza wpięty jest jeden przykładowy konspekt spotkań w małej grupie. Ten konspekt jest też na płycie, można go sobie wydrukować, ale można też go nabyć osobno. Jest jeden przykładowy w segregatorze, a można w sklepie fundacji nabyć dowolną ilość tych konspektów. Ten konspekt zawiera też wprowadzenie metodyczne do spotkań w małych grupach i przebieg każdego spotkania.
Wydając ten segregator z materiałami, postanowiłem zapisać jeszcze całość mojego jakiegoś doświadczenia związanego z przygotowaniem do bierzmowania i tak powstała broszura Pomysły, triki i praktyczne rozwiązania związane z przygotowaniem do bierzmowania. Co tu się znajduje? Może przebiegnę po niektórych fragmentach spisu treści. Deklaracja kandydata, sfera wewnętrzna i zewnętrzna, zgoda katechety, odsuwanie kandydata, przyjmowanie deklaracji, decyzje, jak uczyć ich podejmowania, spowiedź przed bierzmowaniem, pierwsza próba, przydział miejsc, jak usadzić kandydatów do bierzmowania w 50 sekund na właściwych miejscach, pierwsze spotkanie, jak potraktować tych, którzy zaspali, my już ruszyliśmy, a ktoś jeszcze zgłasza się do przygotowania, przygotowanie w internecie, harmonogram spotkań, formularze usprawiedliwień, rekolekcje, o wyższości przyczepianych kartek nad prezentacją multimedialną, promuję swój sposób prowadzenia katechezy, jak aktywizować bierzmowanych w czasie spotkań, jak ewangelizować rodziców, skrutynia, wróćmy do tego. Różne takie wątki, które chciałem zapisać i podzielić się z tymi, którzy będą ten program wdrażać u siebie. Czy to wszystko? Jeszcze nie. Oprócz tego wszystkiego, co już zaprezentowałem, czyli są te pomysły, triki, Szkoła życia z Bogiem, 3 płyty. A, właśnie. Zebrałem tutaj w jednym takim skoroszycie wszystkie materiały, które przez rok na wszystkich spotkaniach rozdaje się kandydatom do bierzmowania. Znowu na płycie mamy pliki, możemy sobie drukować, ale tu mamy te wszystkie materiały wpięte. W tym skoroszycie, oprócz samych materiałów, na początku powinna być też wpięta kartka taka indywidualnie zrobiona w każdej parafii, która zawiera terminy, jakieś specyficzne zasady, które w tej parafii powinny obowiązywać. Więc mamy to wpięte. Dydaktyka, filozofia, konspekty. I mamy jeszcze jedną kartkę, która jest dość cenna, którą można też powielać, odbijać sobie na ksero. I są tutaj dostępy do wszystkich katechez. Nie w tej wersji archiwalnej, kiepskiej wizualnie i dźwiękowo, tylko do tych konferencji, które wygłaszałem, które zostały nagrane. Ten dostęp jest ważny, jeszcze raz podkreślam, dla animatorów, którzy może nie byli na spotkaniu i dla uczestników, którzy to spotkanie opuścili. Jednocześnie Takim bonusem, które zachęca do... O właśnie, może inaczej. Materiały dla uczestników są na płycie, można je wydrukować, ale dla chcących zaoszczędzić sobie kłopotu, pracy, czasu, można też nabyć gotowe materiały wydrukowane. Są skoroszyty z wąsem do wpinania kolejnych materiałów i są kolejne materiały już złożone, przedziurkowane. Jest jedna różnica dość znacząca między tymi materiałami gotowymi, wydrukowanymi, a tymi, które sami możemy sobie wydrukować z płyty. W tych gotowych materiałach na końcu znajduje się rzecz, których nie ma na plikach na płycie. Nie ma tej końcówki. Zajrzyj do internetu, nie ma tego kodu QR, nie ma linku i nie ma hasła. A w drukowanych wszystko to jest. Zatem ten, który otrzymuje tą kartkę, czy to na spotkaniu, czy potem odbiera, kiedy był nieobecny, może za pośrednictwem tego linku, czy tego kodu QR wejść na stronę, wpisać hasło i obejrzeć konferencję, katechezę, w której nie uczestniczył. Wszystkie te materiały wpięte są w segregator. Segregator zapina się na rzepy. Wszystko wygląda w ten sposób. Oprócz segregatora mamy jeszcze w naszym sklepie gotowe materiały dla kandydata do bierzmowania. Jest to konkretna pomoc. Ja sam to traktuję, ja sam to stosuję w praktyce od wielu lat. Promując ten program Szkoła Życia z Bogiem, jednocześnie cały czas uwrażliwiam i zwracam uwagę na to, że ważna jest wewnętrzna postawa księdza duszpasterza, który prowadzi te spotkania. Potrzebne jest odpowiednie nastawienie, pewien klimat, pewne zrozumienie, od czego zależy skuteczność wszelkiej naszej katechizacji, a także skuteczność wdrażania tego programu. Dziękuję za uwagę. Szczęść Boże.